Cześć i klockiem. Oczywiście tak, wiecie, klockiem z gry, nie klockiem z kibla. No takiego jakiegoś megabota mam, o takiego jak widać, 6 mega laserów, ale muszę jeszcze dokupić więcej, ponieważ można zainstalować tu na nim no jakieś 8 sztuk, może więcej? No tak mi się wydaje, że z 8 to na pewno. No i pojedziemy sobie bitwę, tylko no Team Deathmatch jedynie. No a tu się będzie trochę losowało. Niestety z tym losowaniem w ogóle spieprzyli po tym patchu jakoś, nie wiem. Znaczy to wcześniej też losowało długo, no ale teraz to już jest kiszka, naprawdę. Tak więc może krótkie cięcie, cięcie, żeby nie czekać bez sensu i dopiero jak mnie wyrzuci, to nagrywam dalej. Dobra, czekałem 10 minut i postanowiłem wziąć PIT. Nie podoba mi się ten tryb. Chodzi o to tam, żeby kto pierwszy zabije 20, no to wygrywa. No i właśnie dzisiaj zbanowałem gościa na tym trybie. W ogóle lagi miałem takie niesamowite, że ledwo co grałem. Nie wiem, zobaczymy, <laughs> czy teraz będzie to samo, czy też nie. Gościa zbanowałem, w ogóle z dupy strzelał, nie było go widać, a ja się po prostu rozpadałem. No i wygrał bitwę oczywiście, nie? Bo co chwila kogoś zabijał. W ogóle go nie było widać, nie wiadomo co się działo.
You are in the pit. Get ready for battle.
Get ready for battle. No i gościa się pytam tak w ogóle, jakim sposobem on mnie zabija? On nie wiem, ale proszę mnie nie banować, nie? Bo on tak ma od wczoraj czy od przedwczoraj jakoś tak. No kurwa, mówię, no jak nie banować, jak skoro używa nawet bug using i wchodzi po prostu do bitwy po to, żeby sobie wygrywać, no to sorry, memory, ale... Ożeż, kurwa. No. Chyba jednak słaby jest ten potworek.
Nie no, niesamowicie mnie denerwuje to, że jak się odstrzeli lasery, no to się wygrywa. Chodzi o to po prostu, żeby odstrzelić przeciwnikowi lasery. To jest dla mnie totalnie niezrozumiałe taka mechanika gry. O, już się pierdoli dźwięk przy frapsie. No i co to? Aha. Fuck. Super.
New leader.
Laguje, ale nie tak mocno jak przedtem. Ale w ogóle pojazdu nie widzę, jakiś jeszcze scroll mi się spieprzył w myszce. Gówno. Jak się sypie, to się sypie wszystko. I zaraz zobaczymy. O! No właśnie. Jak widać, odstrzelił mu lasery. No i już gość nie ma szans. O ile się nie naprawi oczywiście. No, albo i tak. No właśnie. No właśnie. Totalnie bez sensu. Mało tego. Klocków już niestety tierowych nie ma. Wszystkie klocki są jednakowe. I typowo HP mamy, nie? Odstrzelenie laserów wszystkim i wygrywamy bitwę. No dalej podjeżdżaj pod tą górkę.
I uciekł. Ja żadnego nie mogę wrzucić sobie na tego megabota, żeby go przyspieszyć. Boostera. No bo elementy nie pasują. No i takie tam inne. No i był szybszy, lepszy, precyzyjniejszy. Odstrzelił mi lasery. Dziękuję. I już jest po grze. Prawda? I moim zdaniem ta zmiana niestety, ale jest totalnie bezsensowna.
The leader has killed you.
Totalny bezsens. Zniszcz lasery przeciwnika, to wygrasz. Budowa pojazdu już się nie liczy. Jest tu ktoś? No i kto strzela? I znowu laser odstrzelone, dziękuję. I chuj.
The leader has killed you.
No i kurwa mać! No i skąd to leci? O, następny gnój.
New leader.
Co za śmierdziel ucieka cały czas. Psz, zero killi, co za żenada. Co jest the fuck?
I chuj, po laserach. Koniec. Te lasery karbonowe mają wiele więcej HP niż te zwykłe, nie? Ale padają oczywiście na jeden strzał.
The leader has killed you.
Widocznie mam za mało laserów, skoro 6. Trzeba dokupić. I chuj, nie ma laserów. Dziękuję, możemy stanąć. A już się wczoraj cieszyłem, że gierka spoko. No, zajebista. Po prostu super. Odstrzel lasery, kurwa. Im jesteś precyzyjniejszy, tym wygrywasz. Dziękuję. Dziękuję.
The leader has killed you.
No. A psik.
Kurwa mać! Skręcaj gnoju! Plazmami szybciej utrąca kurwa niż ja jemu laserem. A co? Ale jak ja plazmę wezmę, to chuja tam nie odlatują lasery, mogę sobie w dupę strzelać. Dobra, kończymy to. Tak to wygląda właśnie. Na deathmatchu to się jeszcze sprawdza, ale ten pit to jest no totalnie bez sensu. Ale w ogóle, no to odstrzeliwanie laserów to jest bzdura kompletna, jeśli chodzi o mechanikę bitwy i wygrania, no to jest żenada. Wcześniej trzeba było się dokopać do pilota, byle żeby zniszczyć po prostu pojazd. Teraz już pilotów nie ma i... O. I zobaczcie, kurwa, jak on to robi, że w moment mi wszystkie lasery odstrzeliwuje. Nic, po prostu... Dobra. To na tyle. Dzięki, na razie.